Cześć, z tej strony Jakub Młynarski i dziś pokażę Wam, jak dodać osobę jako administratora na naszym fanpage'u lub naszego pracownika. Tak więc ostatnio robiliśmy nasz fanpage, dawaliśmy logo, tam dawaliśmy przycisk i tego typu rzeczy, a dzisiaj Wam pokażę, jak dodać osobę na naszej stronie jako administratora albo naszego pracownika. Tak więc wchodzimy w zakładkę ustawienia na naszym fanpage'u i przechodzimy do podstrony role na stronie, na której znajdują się wszystkie osoby, które mają dostęp jako administrator, jako reklamodawca, jako redaktor do naszej strony. Tutaj wystarczy wprowadzić adres e-mail lub imię i nazwisko tej osoby. Załóżmy, że to będzie, no, wybiorę sobie na przykład mojego znajomego i kliknę sobie jego. Wybieram sobie teraz jako rolę. Administrator ma dostęp do wszystkiego. Redaktor, tutaj Wam zaraz też się wyświetli lista, dokładnie za co odpowiada i jakie prawa ma dana osoba, co ma administrator, co ma redaktor, co ma moderator, co ma reklamodawca, co ma analityk. Tu Wam się wyświetli z boku okienko, które będzie wszystko tłumaczyło. I po prostu dajemy dodaj. Po jakimś czasie Facebook wyśle na niego powiadomienie na Facebooku i wiadomość e-mail, że został dodany do strony jako administrator lub jako inna rola. I po tym po prostu, gdy osoba to zaakceptuje, będzie miała dostęp do naszej strony. Tak więc to na dzisiaj było już wszystko. Jeśli chcecie więcej, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam do kolejnych materiałów. Dzięki i cześć.